I mój kolejny gość, pan Sławomir Nowak. Witam pana.
Dzień dobry.
Podpytałem przed programem, że jeszcze pan dzisiaj czy jutro się wybiera do Kijowa.
Dzisiaj wieczorem, ostatnim samolotem.
Czyli, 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 czyli z tego wynikało, że ta operacja kijowska w pana wykonaniu jeszcze się nie kończy.
Tak, front, front wschodni <laughs> jest otwarty.
Czy się kończy? No, to...
Nie, nie, tak mówiąc zupełnie poważnie, nie. Operacja kijowska trwa, e, pracujemy, jest kilka równoległych projektów, które tam realizuję. Jesteśmy z panem premierem Gonczarukiem w kontakcie i w realizacji pewnego wspólnego projektu, który mam nadzieję się zrealizuje już niedługo.
A proszę mi tylko powiedzieć, bo za chwilę już do, do polskich praw przejdziemy, spraw, ale nie chcę potem robić wielkiego kółka i wracać na tę Ukrainę. Ale chciałem się dowiedzieć, czy historia z ukraińskim prezydentem i z amerykańskim prezydentem i to, jak bardzo Ukraina wylądowała na tapecie amerykańskiej polityki, to budzi w, na Ukrainie zainteresowanie, przerażenie, czy, czy mało kto się tym przejmuje?
Nie no, myślę, że bardzo się przejmuje i się wszyscy bardzo tym interesują, natomiast to jest dowód na to, że do naszych przyjaciół ze Stanów Zjednoczonych trzeba mieć jak na drodze zasadę ograniczonego zaufania.
A nawet bardzo ograniczonego, jak widać.
Bardzo ograniczonego zaufania, bo rzeczywiście do polityki wewnętrznej Stanów Zjednoczonych, czy to zależy od prezydenta, czy nawet w tym wypadku opozycji prezydenta, również kraje trzecie, w tym wypadku Ukraina, może być wykorzystana. Także to na to trzeba zwracać uwagę, że ta polityka zagraniczna ze Stanami Zjednoczonymi powinna być raczej podmiotowa. A, a takie kraje jak Ukraina czy Polska mają problem z taką e, niezależnością w tych relacjach, czy taką odwagą czasami. No i tutaj mamy najlepszy przykład tego, że brak asertywnej odpowiedzi prezydenta Zełenskiego w rozmowie telefonicznej z Trumpem na temat szukania haków na rodzinę Bidenów, którzy też swego czasu byli bardzo aktywni w tematach ukraińskich, no spowodowało, że to jest ewidentne uderzenie w prestiż prezydenta Ukrainy i ta sprawa jest mocno komentowana.
A, a czy Donald Tusk wykazał się asertywnością, podejmując decyzję o kandydowaniu, czy nie kandydowaniu, czy brakiem asertywności?
Ja myślę, że była to jedna z najbardziej asertywnych jego decyzji prawdopodobnie w życiu, no bo to a no w takim sensie, no powiedziałbym może na zero-jedynkowa, tak?
Dlaczego asertywny? W jakim sensie?
Znaczy, bo, bo w, w tym momencie życiowym, kiedy ten scenariusz jednak bardzo prawdopodobny kandydowania na prezydenta otwierał się, bo akurat taka, taki zbieg okoliczności mieliśmy. On kończy swoją kadencję jako prezydent Rady Europejskiej, jako przewodniczący Rady Europejskiej a, i z takim bagażem, z takim doświadczeniem mógł wejść w kampanię prezydencką w Polsce z pełnym wsparciem i liderów europejskich i światowych, no z wielką jednak pozycją i szacunkiem w świecie, a w, na funkcji prezydenta R P szacunek w świecie jest bardzo potrzebny, co ostatnie cztery i pół roku, a za chwilę pięć lat pokazuje, jaki z, z tym mamy wielki problem. To jest wielki deficyt polskiej polityki zagranicznej, czyli szacunek.
w świecie. I Tusk miał jakby karty na stole, bo podjął decyzję, że w ten wariant nie wchodzi.
No to dlaczego nie?
Ja myślę, że z jednej strony i kalkulacje polityczne, bo, a z drugiej strony bardzo mocny jednak ten, ten faktor takiej decyzji, powiedziałbym, życiowej. A ja mu osobiście odradzałem startowanie w tych wyborach i, i bardzo tak po przyjacielsku go od dłuższego czasu namawiałem, żeby nie startował w tych wyborach.
Tak? Bo uważał pan, że nie wygra?
Nie, bo uważam, że jego już autorytet i dorobek taki życiowy, polityczny nie zasługuje na to, żeby wchodzić z powrotem do polskiego piekiełka i być tutaj ściągany w dół.
Z pierwszą częścią zdania całkowicie się zgadzam, ale mógłbym to zdanie dokończyć w ten sposób, że jego autorytet polityczno-życiowy domaga się tego, żeby podjąć próbę.
Ale z drugiej strony na szali trzeba położyć dorobek, no już nie tylko premierostwa, bo to pewnie najmniejszy, najmniejszy problem, a jak dorobek dwóch kadencji przewodniczącego Rady Europejskiej.
Nic tam tego dorobku nie, nie unicestwi, nawet gdyby przegrał wybory.
No, to są, to już byłby poważny, poważny szwank dla jego wizerunku we własnym kraju nie wygrać wyborów.
Ale jak rozumiem, pan go przekonywał, czyli
Drugi raz wyborów prezydenckich nie wygrać, to już byłoby coś.
jak rozumiem, pan go przekonywał, czyli, czyli, czyli siedzieliście i miał pan ten jego proces decyzyjny w stanie.
Ja uważam, że nie zasługuje po prostu na to, żeby z powrotem wchodzić w polskie piekiełko, bo jak zawsze, a wybory prezydenckie to, to, to są wybory takie, powiedziałbym, bardzo e, e, znowu zero-jedynkowe, takie bipolarne.
A co on na to mówił?
I tutaj to nie jest tak, że nie wiem, tak jak się wchodzi do parlamentu, no nie uzyskasz trzydzieści pięć, ale dostaniesz trzydzieści trzy procent, tak?
No nie ma drugiego miejsca. Nie ma drugiego miejsca podobno.
I, i te, no tutaj no zdecydowanie nie ma drugiego miejsca i, i człowiek z takim dorobkiem nie powinien ryzykować swojego dorobku. On swoje miejsce w historii Polski ma. To jest polityk, a można powiedzieć z dotychczasowych w ogóle wszystkich polityków wolnej Polski, a czy to drugiej Rzeczpospolitej, czy trzeciej Rzeczpospolitej, z najwyższymi funkcjami w świecie. No, po, poza Janem Pawłem drugim być może, no, ale to jest trochę inna instytucja, nie polityka.
No i co? I został, został, zostawił Tusk opozycję, a szczególnie Platformę, z wielkim kłopotem.
Czy ja wiem?
Jak widać, z wielkim kłopotem.
No to jest kwestia, jak sobie ktoś radzi z kłopotami, tak? Znaczy jak i czy je widać.
A jak sobie partia Platforma Obywatelska radzi z kłopotem pod tytułem kampania i kandydat?
Kampania prezydencka, czy poprzednia kampania?
No na razie, na, na, nie, na razie, na razie to jest z, z, z problemem wyłonienia kandydata. O.
No, wszyscy to obserwujemy, tak? Znaczy Słyszeliśmy o zapowiedzi prawyborów. Ja mam w pamięci dwa tysiące dziesiąty rok, kiedy, kiedy byłem szefem, szefem kampanii Bronisława Komorowskiego.
Na razie jest jeden kandydat w ramach zapowiedzi. A wcześniej pan, wcześniej pan prowadził debatę, prawda?
Nie tylko debatę, ja byłem jakby przygotowywałem cały proces prawyborów, bo ja wiedziałem, znaczy uzgodniliśmy wewnątrz partii, niezależnie kto będzie kandydatem na prezydenta, ja będę szefem kampanii tego kandydata.
A słyszał pan, bo ja, roz, ja zrozumiałem, zrozumiałem wypowiedź niedawno Radosława Sikorskiego jako wotum nieufności wobec procesu wyborczego czy prawyborczego, który się wtedy odbywał.
I ja organizowałem cały ten proces i debat, i spotkań.
Bo robiłem za zająca, za królika. Sikorski sugeruje, że brał udział w wyścigu, którego nie miał prawa wygrać.
No nie wiem, jak on ocenia, znaczy dzisiaj wszyscy wiemy, że nie miał prawa go wygrać, dlatego że był ewidentnie słabszym kandydatem niż Bronisław Komorowski, dlatego że w wyborach powszechnych, przypominam, w prawyborach powszechnych, prawyborach powszechnych w Platformie, a głosowanie było elektroniczne, każdy członek Platformy miał prawo głosować i Bronisław Komorowski wygrał we wszystkich regionach. We wszystkich regionach Platformy.
A w głosach jak to wyglądało?
No to było siedemdziesiąt do trzydziestu. To była taka, taka bezapelacyjne zdeklasowanie rywala. Natomiast szacunek dla Radka Sikorskiego, że on się w ogóle podjął wówczas tego wyścigu.
Ale teraz już nie chcę, ze względu na tamto doświadczenie.
No myślę, że myślę, że wyciągnął wnioski. To dobrze, że też umie wyciągać wnioski.
Ale czy z tego wynika, bo to jest dość filozoficzne poniekąd, nie tylko polityczne pytanie, czy on nie wchodzi na ring, bo uważa, że Małgorzata Kidawa-Błońska jest o tyle lepszą kandydatką, czy on uważa, że w partii Platforma Obywatelska nie ma miejsca na wybranie lepszego kandydata?
Nie no.
Tylko na wybranie kandydata bardziej partii pasującego, co niekoniecznie jest tym samym.
Po pierwsze, po pierwsze ja bym powiedział tak, że jak, jak z tego, co ja rozumiem, jakby jest, te prawybory miałyby się różnić od tych prawyborów z dwa tysiące dziesiątego roku, że teraz głosuje jakaś Rada Krajowa, czy tam jakiś zjazd delegatów, a nie wszyscy członkowie.
Jacyś elektorzy.
I teraz jest, i w tym jest różnica. Tak? Wtedy głosowali wszyscy członkowie Platformy Obywatelskiej. Na pewno tamte prawybory byłyby bardziej, czy były bardziej, powiedziałbym, takie powszechne, nie chcę powiedzieć demokratyczne, bo to też miałoby być demokratyczne, bo w końcu ci ludzie są też demokratycznie wybrani, ale na pewno jest to trochę inny typ prawyborów niż wybory powszechne. Ja myślę, że Sikorski, mając doświadczenie dwa tysiące dziesiątego roku i tamtej porażki, chociaż był bardzo dobrym i merytorycznie przygotowanym kandydatem, na pewno o te parę lat jest już starszy i powiedziałbym w tym sensie również i mądrzejszy politycznie, że dzisiaj podejmuje taką decyzję, a nie inną, że jednak może za wcześnie jeszcze dla niego, może jeszcze kalkuluje, jeszcze parę rzeczy w życiu chce osiągnąć i wówczas będzie gotowy. A myślę, że to jest bardzo dobry materiał na przyszłego prezydenta Polski.
No nie, ale on kalkuluje, że nie jestem w stanie wygrać z kandydatką, która jest o niebo ode mnie gorsza.
No to no nie bardzo czuję się adresatem tego pytania, no bo to trzeba byłoby jego e, e, zapytać.
Mhm.
No,
A pan zna, pan zna platformę, w której był pan od początku, czyli naście lat. I czy uważa pan, że w tej platformie, jak pan zna rozkład sympatii między innymi, to na tym etapie ktoś jest w stanie zagrozić w jakikolwiek sposób Małgorzacie Kidawie-Błońskiej, czy nie?
Ja myślę, że aura wygranej z Kaczyńskim w Warszawie jest na tyle silna. Jej, jej jest, no ja myślę, że tak.
A czy ktoś mógłby przegrać z Kaczyńskim w Warszawie? Jest wyliczenie, że pani Małgorzata Kidawa-Błońska zdobyła siedemdziesiąt jeden procent głosów, które padły na listę Platformy w Warszawie.
Ja my... I dos...
Pani Ewa Kopacz siedemdziesiąt sześć procent. Pan Jarosław Kaczyński zdobył tyle samo głosów, co w wyborach prezydenckich pan Jaki, ale o sto tysięcy głosów mniej niż pan Trzaskowski. Czyli z tym mega silnym mandatem w Warszawie to można by polemizować.
Małgorzata Kidawa-Błońska dostała, jeśli się nie mylę, gdzieś sto pięćdziesiąt tysięcy głosów więcej niż dostawał w dwa tysiące jedenastym roku Donald Tusk w Warszawie, również w starciu z Jarosławem Kaczyńskim. Ale, a więc Kidawa-Błońska jakby e, zwiększyła stan posiadania. Nie mówimy nawet o procentach, trzeba mówić o liczbach bezwzględnych. Znaczy to, to jest wynik imponujący z punktu widzenia wyniku warszawskiego.
Tylko Polska nie jest Warszawą. Pytanie, czy to jest dobra kandydatka dla Polski.
Ech.
Znaczy Warszawa jest Polską, ale nie, nie cała Polska jest Warszawą. Może, żeby, żeby tutaj ktoś mnie nie złapał za język.
No tak, nie cała Polska jest Warszawą. Ja myślę, że no, trzeba po pierwsze rozpatrywać kandydatów dostępnych dzisiaj na rynku, tak?
Mhm.
I takich, którzy mają największe szanse jednak w starciu z Andrzejem Dudą, chociaż ja bym też nie demonizował siły Dudy jako kandydat na prezydenta. Przypomnę sobie dwa tysiące...
To jest, u nas to jest tak słaby prezydent, stuprocentowy faworyt, tak?
No właśnie, ale nawet wychodząc, to, to może być taka bardzo prosta pułapka do, do porażki tego kandydata. Przypomnę, że Bronisław Komorowski w dwa tysiące piętnastym roku startował z poparcia siedemdziesiąt sześć procent, tak, w wyborach prezydenckich i przegrał te wybory z nijakim kandydatem, z Andrzejem Dudą. I uważam, że to jest tylko kwestia
Ja uważam, że jest bardzo dobrym wtedy kandydatem. Dynamicznym, konsekwentnym, pracującym.
no, pracującym na pewno, konsekwentnym, tak, właśnie, pilnującym się pewnych przekazów i standardów kampanii wyborczej, nie marudzącym, nie wymyślającym, takim, któremu się chciało w wyborach startować i który chciał wybory wygrać. No bo duża część to jest chcieć wybory wygrać, to jest tajemnica sukcesu. I ja pamiętam w dwa tysiące dziesiątym roku, w dziesiątym roku, kiedy w nie, o niebo trudniejszej kampanii z Jarosławem Kaczyńskim Bronisław Komorowski wygrał. A no to była upiornie ciężka kampania, bo przypomnijmy sobie, zaraz po tragedii smoleńskiej Jarosław Kaczyński, okulary, poważny, stateczny pan, list do braci Rosjan, no umiarkowany kandydat, na którego spokojnie mogłaby nawet i część elektoratu Platformy zagłosować.
I przez moment nawet był prezydentem około pierwszej w nocy.
I yy, tak się tam wahało, tak, ale, ale i wtedy udało, ale bo w, w dużej mierze po pierwsze trzeba mieć dobrego, dobrego kandydata i dobry materiał na prezydenta.
Ja nie, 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 nie bagatelizuję, tylko pokazuję, że było blisko.
Uważam, że Kidawa-Błońska jest bardzo dobrym kandydatem. I, i po drugie, drugi ważny, ważliwy element tej całej układanki, że komuś się musi chcieć, a jej się chce. I to pokazała kampania, ostatnia kampania, że ona jeździła, ona zasuwała ostro w tej kampanii, pozostawiona de facto sama sobie, wypracowała swój wynik w Warszawie i pociągnęła wynik Platformy. Ja uważam, że w dużej mierze Ten przyzwoity wynik Platformy w ostatnich wyborach, jakby w, w zderzeniu z fatalną kampanią, którą Platforma prowadziła albo w ogóle nie prowadziła, to, to w dużej mierze wynik samej Kidawy jest, jest takim lokomotywą dla, dla wyniku całej Platformy.
A co z tezą, że plakietka P O raczej paraliżuje szanse, czy zmniejsza zdecydowanie szanse kandydata i że w związku z tym może ktoś typu, nie wiem, Władysław Kosiniak-Kamysz.
Nie, nie sądzę. To znaczy, to jest przede wszystkim jest pytanie, co kandydat, znaczy, że to może paraliżować wyłącznie kandydata.
Nie?
A przypomina pan sobie, jak bardzo prosty trik w kampanii wyborczej zastosował Andrzej Duda w debacie, kiedy postawił Bronisławowi Komorowskiemu taki mały proporczyk P O i ten biedny nie wiedział, co ma z tym proporczykiem, postawił go w końcu, czy tam go oddał go komuś i tak dalej.
Plakietkę P O, tak?
To też pokazywało, że sam, że sam kandydat, no ja bym go zostawił prawdopodobnie, to znaczy, to nie jest żadna obelga, znaczy być kandydatem największej partii opozycyjnej, dziewiętnastoletniej już partii, już z takim dorobkiem, partii, która e, przez osiem lat przyło- przyłożyła, to jest bardzo dużo ciekawych grepsów, które można zastosować Andrzejowi Dudzie, zrobić w tej kampanii parę psikusów, to na pewno, ale myślę, że dużym błędem ostatnich również pięciu lat było takie nieustanne odwracanie się Platformy od własnego szyldu i takie trochę miganie się, trochę takie przepraszanie, no, że niby, tak, niby za co tak naprawdę, bo nawet jak, jak jakieś tam drobne skandale, które wypływały, wychodziły, a nawet i kiedyś tam z moim udziałem i tak dalej, a nawet jak to się porówna z tym, co zafundował PiS przez ostatnie pięć lat w Polsce, no to umówmy się, to jest to naprawdę najwyższy czas, żeby Platforma wstała z kolan i przestała przepraszać za to, że jest Platformą.
A co pan by zrobił? Teraz ten greps można odwrócić, jeśli ktoś lubi grepsy. A czy w pana ocenie ten fakt polityczny pod tytułem przejęcie Senatu jest czymś bardzo istotnym, czy, czy my to przeceniamy? Czy w ogóle jest to przeceniane może?
Ja myślę, że to... Po pierwsze, dla mnie to było wielkie zaskoczenie. Ja byłem przekonany, że PiS przejdzie przez te wybory dosyć gładko i wygra większość w Sejmie, wygra większość w Senacie, no bo tak też działają trochę wybory jednomandatowe. Uważam, że ruch pod tytułem Zjednoczenie, czego się niestety nie udało zrobić do Sejmu i uważam to za wielki błąd polityczny, czyli niedoprowadzenie projektu Koalicji Europejskiej do wyborów parlamentarnych, no prawdopodobnie było...
Bo już byłoby po PiSie. Po, po większości w każdym razie pisowskiej.
Tak, no byłoby bardzo niebezpiecznie już dla, dla PiSu, a jeszcze przy zdolnościach y, y, z elastycznym kręgosłupem niektórych liderów partii koalicyjnej przy PiSie, tam Jarosława Gowina na przykład, to chociaż uważam, że ten scenariusz cały czas jest otwarty, e, PiS mógłby stracić władzę. A tego się nie udało dowieść, udało się to dowieść w Senacie.
A nie myśli pan, jak patrzy na wskaźniki gospodarcze, że może dobrze?
Mm, znaczy to jest taka teza, o której ja od tego czasu próbowałem lansować, że
I nie, i, i, i ja też byłem zawsze przeciw, że czym gorzej, tym, tym, tym lepiej, ale jak sobie teraz myślę, że mniej więcej jesteśmy w którym czwartym, piątym tygodniu tworzenia rządu koalicyjnego i, i wszystko wali się na łeb, to może...
i już podnoszą podatki, bo się nie spi. Tak, tak. Nie no, ja też wychodziłem z takiego trochę założenia, że jeżeli naważyli to piwo, to niech je wypiją. Jeżeli Morawiecki jest tak genialnym makroekonomistą, to niech teraz w takim razie to, co przez cztery lata zafundował, czyli nieustanne dmuchanie, rozdymanie długu publicznego, obietnice, to jest sto tysięcy samochodów, milion, tak, ja już to trudno to już nawet wszystko zliczyć, stępki, drony, nie drony i tak dalej.
Nie, milion.
To niech teraz się zmierzy z rzeczywistością, bo ludzie będą wystawiali rachunek. I nie może być zawsze odpowiedzią PiSu, da myśmy dali pięćset złotych. Dlatego, że pięćset złotych pięć lat temu to, jest, to już jest dzisiaj trzysta pięćdziesiąt złotych, a nie pięćset złotych. Więc jakby ten, ten seks appeal te, tej, tej głównej obietnicy i tego podarunku dla ludzi ze strony PiSu w dwa tysiące piętnastym roku to się wyczerpuje. Moim zdaniem już się wyczerpał.
Czyli co, pana zdaniem cztery lata, czy co, coś się zdarzy?
Jeśli...
Czteroletnia kadencja, czy, czy krótsza?
Teraz jeżeli na to nałożymy już y, widoczne spowolnienie gospodarcze w Europie i widać, że polska gospodarka spowalnia, największy kryzys branży budowlanej, która przez wiele lat ciągnęła również wzrost gospodarczy w Polsce, największy kryzys branży budowlanej od wielu, wielu lat w infrastrukturze, w drogach, w kolejnictwie i tak dalej. Jak do tego dołożymy niewykorzystanie środków unijnych, które Polsce grozi, moim zdaniem na dziewięćdziesiąt pięć procent Polska nie wykorzysta środków unijnych. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku będziemy zwracali do kasy brukselskiej grube miliardy złotych, no to ktoś musi za to odpowiedzieć. To nie może być tak. I w tym sensie ja się cieszę, że PiS...
I odpowie za cztery lata, czy wcześniej?
E, PiS ma jednak zdolność generowania kryzysów e, i może być tak, że wpadnie we własne pułapki i wygeneruje taki kryzys, na którym się, na którym się wywróci. Czy to będzie wcześniej, czy to będzie później, zobaczymy. Myślę, że nie dalej niż cztery lata. Może się zdarzyć wcześniej. Co do Senatu, ja uważam, że Senat będzie zwykłą izbą, nie będzie, nie spodziewałbym się jakichś fajerwerków. Poza pierwszym takim, no, taką satysfakcją, że coś się udało, że ta może mecz przegrany, ale w ostatniej minucie meczu padła bramka i to w ładnym stylu i wszyscy wychodzimy z tego meczu zadowoleni.
Nie, to, to takie bramki są najlepsze, nie?
I mimo tego, że przegraliśmy mecz, to i tak jesteśmy zadowoleni. Ale myślę, że nic specjalnego się nie będzie działo w tym Senacie. Myślę, że raczej PiS będzie miał kłopoty coraz większe wewnętrzne, dlatego że już widać te spęknięcia, spękania na, na powierzchni. Myślę, że to jest ostatnia kadencja twardego leadershipu Jarosława Kaczyńskiego. Ja mu życzę zdrowia jak najlepiej i tak dalej, żeby, żeby nie było wątpliwości, znaczy w sensie ludzkim jak najlepiej, w sensie politycznym może nie, ale uważam, że on też wyczerpuje swoje zdolności liderskie, że będą się tworzyły koterie wewnętrzne, już się tworzą. No, te wysyłanie, wyrzucanie kwitów jeden przeciwko drugiemu, Ziobro i tak dalej. Proszę pamiętać, że i Ziobro, i Gowin to są ciała obce.
Jest trzecim ciałem obcym Morawiecki, który będzie starał się tę kadencję wykorzystać dla zbudowania swojego zaplecza, ale mimo wszystko jest ciałem obcym, bo to nie jest ta sama krew z krwi jak Błaszczak, jak Brudziński, jak tego rodzaju ludzie. No w to wszystko, a oni żyją w takiej nieustannej atmosferze podejrzliwości, kto ma na kogo haki. No to jest w ogóle taka formacja.
Czy jest x powodów do tego, żeby się rozklejać od siebie?
Ja myślę, że, że oni mają gen takiego, takiej samozagłady i myślę, że on się zacznie uaktywniać w tej, w tej kadencji.
Sławomir Nowak, serdecznie dziękuję. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.